Tu Czuły Poznań, podcast o uważnym mieście.
Dzidziuś jest.
Jest dzidziuś, jest starszak również, ale gdzieś tam już jest na dmuchańcach.
A. Dzidziuś jest chłopczykiem?
Chłopczykiem, tak, Kubuś.
A starszak też.
E, też, też chłopczyk. Mhm, trzy i pół roku. E, Basia. Kubuś, a ten starszy Piotruś. No myślę, że e, spełniam się jako mama. No.
Maluch zadowolony. Fajny bardzo.
No chyba tak.
Tutaj kocyk pani sobie przyniosła elegancko.
No tak, akurat przy, przypadkiem przejeżdżaliśmy i zobaczyliśmy dmuchańca. Akurat był kocyk e, w samochodzie, no i się rozłożyliśmy. Tak się ładnie zużyło.
Mhm. Czyta pani dzieciom na dobranoc?
Tak, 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 zdecydowanie. No może na dobranoc nie zawsze, bo za bardzo zmęczone są za, y, czasami, ale zdecydowanie mamy całą szafę książek i bardzo książki lubimy.
Śpiewa też pani?
Tak, znaczy teraz już ten starszek,
Jak się boję zapytać o kolejne rzeczy, bo...
starszak już niekoniecznie pozwala śpiewać, e, już woli słuchać, e, natomiast jak był mały, bardzo, bardzo e, śpiewaliśmy. Czy jest coś trudnego? Wiele rzeczy jest trudnych teraz. Trzeba zawsze myśleć, że jakaś tam trudność to jest <laughs> na zdrówko.
Na zdrowie!
Jakaś trudność, jeżeli jest, no to ona potrwa powiedzmy kilka tygodni, bo na przykład akurat teraz dziecko ząbkuje, a zaraz tej trudności nie będzie i trzeba się cieszyć dzień, dzień, dniem dzisiejszym. Oczywiście za chwilę będą inne trudności, ale jakoś tak zawsze staram się pozytywnie o tym myśleć, że, że to jest bardzo um, czas, którym trzeba się cieszyć i który bardzo szybko mija. Widzę teraz ten mój trzy i pół latek już jest taki duży, ile, ile już rzeczy w międzyczasie się zmieniało i tak dalej. Naprawdę trzeba tym czasem się cieszyć. Znaczy ja generalnie miałam bardzo dużo, nawet po urodzeniu pierwszego syna bardzo długo miałam takie endorfiny, miałam taki power do działania, jakieś tam kolki w nocy, płacze, jakoś mi to tak absolutnie negatywnie na mnie nie wpływało. No, ale może dlatego, że długo czekałam na te dzieci i dlatego.
Ja, mój mąż oraz nasz synek Stasiu, który ma osiem miesięcy, prawie dziewięć już w sumie nawet.
Stasiu! Stasiu ma zęby, widać, bo robi takie śmieszne miny.
Tak, tak.
A tu kogo mamy?
Właśnie idą ząbki.
E, w skład naszej rodziny wchodzę ja, mój mąż i dwójka dzieci, synek Jasiu i córeczka Maja.
Jak masz na imię? Powiedz, powiedz, na pewno wie.
Powiesz, jak masz na imię?
Jasiu, jak jesteś fajny, mogę cię chwycić za łapkę?
Tak?
Tak? Tak, chwyciłeś też mnie. Super. Jasiu kiwa głową i maszeruje teraz. A Jasiu, to jest twoja siostra? Tak, masz siostrę? Słuchajcie, co lubicie robić razem? Macie maluchy, więc to pewnie w dużej mierze jakoś determinuje to, co robicie.
Mm, lubimy chodzić na spacery do parku, do lasu, jeździć na wycieczki e, samochodowe. No głównie w sumie samochodowe, bo na inne jeszcze nie byliśmy. Na kocyku bardzo lubimy leżeć w ogrodzie.
No właśnie widzę, że tak w ogóle y, Stasiu gołe stopy w maju.
Tu go pogilam po tej stopie, bo ma taką fajną.
Takie purchawki.
No, takie jeszcze nieuchodzone. Nie, Stasinek, ty zaraz dziabniesz mnie tymi zębami, ja to czuję. Zobacz, tutaj mój kotek podziabał, widzisz? Tak samo jak ty. A Maja jest starsza od Stasia?
Jest trzy tygodnie młodsza.
Ale niesamowite, jak wam się to... Hurra! No.
Także z koleżanką byłyśmy niemalże w tym samym czasie w ciąży.
A to ciekawe właśnie. To, to wtedy jest większa wymiana tych doświadczeń, czy jak to wygląda?
Na pewno jest się na tym samym etapie życia, czy to właśnie w ciąży, czy teraz z maluchami, więc wspólne tematy i e, można się właśnie wymienić doświadczeniami, tak.
A jesteście takimi dojrzałymi mamami, nie? No nie, no nie macie dwa, no nie, no dwadzieścia dwa lata nie macie.
No nie, jesteśmy po trzy.
<laughs> Nie, zmierzam do tego, że, <laughs> że takie dojrzałe macierzyństwo to chyba jest coś fajnego.
Tak, jest na pewno, myślę, bardziej świadome, na pewno bardziej planowane i, i takie, um, że można się w pełni, myślę, już na tym skupić i um, tak, my, my jesteśmy, myślę, zadowolone z tego, że się to przytrafiło na takim etapie życia nam.
Nie? Tak? Spokojniejsza jest mama dojrzała, tak się mieszam po tych waszych kocach.
Nie mam porównania z tym właśnie, jak wcześniej mogłabym, jaką mamą wcześniej mogłabym być, ale no tak, zdecydowanie jest na pewno takie bardziej świadome to podejście.
No, no jasne. Aha.
Czy spokojniejsze też może nie do końca, bo też więcej rzeczy się wie, o większej ilości zagrożeń się na przykład usłyszało, więc to też nie zawsze z tym spokojem tak może wygląda, ale też wydaje mi się, że łatwiej się w tej roli życiowej przynajmniej mi odnaleźć właśnie w takim wieku, jakim jestem teraz.
Teraz tata coś powie, bo na razie siedzi tutaj z boku, patrzy sobie i nie wiem, jak się w tym czujesz? Jak, jak, jak to jest?
No na pewno teraz jest dużo łatwiej, bo mogłem też zaobserwować, jak brat miał dzieci, też mogłem pomóc i to na pewno dużo pomogło, że jakieś doświadczenie zdobyłem. No i myślę, że w odpowiednim wieku syn przyszedł na świat.
Syn jest zadowolony? Czytacie mu, śpiewacie, co robicie?
Śpiewamy mu, no.
Śpiewamy.
Pan śpiewa?
Mhm.
Ja śpiewam, no.
Pan, pan mi wygląda, że pan śpiewa.
<laughs>
Zaśpiewaj coś.
Ale teraz to ja się bardzo krępuję, żeby zaśpiewać.
Myślę, że coś rockowego pan śpiewa pewnie.
<laughs>
Majunia?
O, reakcja jest.
Och, jest, no, obróciła się. Ty będziesz miała fajnie, bo masz starszego brata. No, się ucieszyłaś, nie?
W skład naszej rodziny wchodzi Laura. Ile masz lat, Laura?
Cztery. Laura pokazała bardzo ładnie.
Tak, Bruno, ile masz lat? Nie powiesz jeszcze, półtora roku. I mama i tata.
A mama jak ma na imię?
Marta.
A tata?
Marcin.
Laura, a ty mi powiesz, co, co robisz z mamą i z tatą? Chodzicie na rower?
Tak.
Tak? I jeździcie na rowerze?
Tak. Chodzimy.
Na spacery?
Tak.
Na jakie zajęcia dodatkowe jeszcze chodzisz? W poniedziałki z tatą chodzisz na co?
Na, Na tenis.
Na tenis chodzisz?
I na balet z mamą.
Na balet z mamą i jeszcze na basen chodzisz, tak?
Tak.
Kurczę.
A powiedz, jak często jeździsz na tym rowerze?
Bardzo dużo.
Dużo?
Codziennie dojeżdżamy do przedszkola, prawda?
Tak, mama z tyłu bierze, bierze Nie.
Tak, nie z tyłu. Laura jedzie na swoim rowerze, a mama z tyłu bierze Brunko w przyczepce i jeździmy rodzinnie, codziennie rano rozwozimy do placówek dzieciaki.
Aha.
A powiedz, Laura, jak jest zima i był mróz, to też, jechałaś?
Też Rowerem?
Rowerem?
Tak.
Naprawdę? To mama jest dzielna.
No Laura jest dzielna. Powiedz Laura, ja jestem dzielna.
No aż. I mama jest dzielna i dzieci wypycha na mróz <laughs> na rowerze.
<laughs> Tak.
Hartowanie.
A czy jest, a czy jest w tej rodzinie jakieś zwierzątko?
Odporność?
Nie ma?
Nie ma.
A chciałabyś, Laura, żeby było?
Komik.
Chomik! O, to myślę, że chomika to się da jakoś przekonać.
Nie wiem.
Mamo, dlaczego nie ma chomika w tej rodzinie?
To jest trudne pytanie. Chomik mógłby być... Ciekawe, kto by się opiekował chomikiem? Przez pierwszy tydzień pewnie Laura, a później ty zawsze, tak?
Nie.
Mhm.
Jak już, to będzie pies.
Tak, ale mamy zasadę, że jak
O!
Ale to...
już to będzie pies, ale...
To jak już się wyprowadzimy z Poznania, jak będzie ogród.
Czyli żeby pies też miał swój świat.
Czy... To znaczy tutaj mamy właśnie um, różnicę zdań.
Różnice zdań.
Tak, głodna, dokładnie, bo jest godzina trzynasta już.
Laura jest głodna. To, la...
Laura jest głodna, Bruno głodni, bo już trzynasta godzina po bieganiu, więc tak.
to, to życzę wam, żeby był fajny piesek.
Tak jest, bardzo dziękujemy.
Jeju, Bruno, jaki ty jesteś słodki.
Bruno, wypowiedz się.
Powiedz coś.
Powiedz papa, Brunko, papa.
Łapką jest, papa.
My jesteśmy koordynatorami z Centrum Wspierania Rodzin Swoboda. Milena Pietrzak, koordynator rodzinnej pieczy zastępczej. Jesteśmy grupą, zespołem, który współpracuje z rodzinami. Wspieramy rodziny zastępcze. Każdy z koordynatorów maksymalnie może wspierać piętnaście rodzin zastępczych.
Pani z takimi rodzinami zastępczymi ma do czynienia.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Wspieramy rodziny zastępcze, mogą być to małżeństwa lub y, single, którzy, które, którzy tworzą rodziny zastępcze właśnie dla dzieci. Jedną z rodzin zastępczych, którą wspieram, jest to rodzina zastępcza zawodowa. Pani, która ma pod swoją pieczą dwie dziewczynki, które fantastycznie u niej zaopiekowały. E, Matka zastępcza oddaje całe serce swoim dziewczynkom, opiekuje się nimi. Widać, jak dziewczynki świetnie funkcjonują, czerpią z życia radość, są otwarte, nabywają nowych umiejętności. Jest to piękne doświadczenie patrzeć, jak te dzieci się rozwijają i na pewno wymaga du- dużo pracy od każdego z opiekunów.
No ale pani jest przykładem tego, że rodzice zastępczy nie są pozostawieni sami sobie.
Oczywiście, że nie są. Każda z rodzin zastępczych otrzymuje bieżące wsparcie, ma dostęp do specjalistów, także wspieramy jak tylko możemy. Mam nadzieję, że dobrze. Wiadomo, czas tutaj jest sprzymierzeńcem dziecka, więc tak, oczywiście ta różnica jest widoczna. Widzimy ten progres, który następuje w dziecku. Czasami też nawet widzimy progres w rodzinach zastępczych, bo rodziny zastępcze też rozwijają się razem z dzieckiem, dostosowują swoje metody do dzieci. Nie ma jednej wspaniałej recepty.
Wszyscy mówią, mamo?
E, starsze dziewczyny mówią ciociu. W tej chwili jest nas u nas w mieszkaniu pięcioro dzieci i ja, bo dwie dziewczyny się usamodzielniły, mieszkają osobno.
To nie jest chyba prosta decyzja, pani Gabrysiu.
Żeby zostać rodziną zastępczą?
Tak.
Nie, nie, to nie jest decyzja podjęta z dnia na dzień. Z tą decyzją trzeba y, pochodzić trochę, przespać się, przemyśleć, porozmawiać z rodziną, jeżeli się ma. Y, w moim przypadku to była rozmowa z dziećmi, bo mam dwóch dorosłych synów w tym momencie. Znaczy jak zakładałam rodzinę zastępczą, to oni byli nieletni jeszcze, ale też się zgodzili i zdecydowaliśmy, że tak będzie y, najlepiej.
Każdy dzień panią zaskakuje?
Każdy. Każdy jest inny. <laughs> Nikt, nic się nie powtarza, tak? Nic Dwa razy się nie zdarza. <laughs>
Chłopcy nas cały czas pilnują, są głodni, mówili.
Tak, bardzo. No już tutaj za brzuszek się trzyma, Natan już bardzo głodny, tak, już cierpi z głodu. <laughs>
To nie jest tak, że to są tylko y, fajne chwile, takie jak te dzisiejsze.
Nie, nie, jest dużo też takich ciężkich chwil. Najcięższe to są chyba takie, wie pan, jak w szkole się tam gdzieś okazuje, że dzieci są wyśmiewane, takie przypadki mieliśmy, ale z tym też sobie radzimy. Bardzo pomocni są, yy, tak bym chciała.
Idzie pani i pani bije po prostu.
<laughs> Nie, nie, nauczyciele są wspaniali, yy, więc oni jakby stają na wysokości zadania, nauczyciele, pedagodzy i w zarodku zaduszają te wszystkie sprawy. Tutaj taka yy, przygoda spotkała yy, Ksawiera właśnie, ale jego wychowawczyni bardzo fajnie zareagowała i to szybciutko zostało wytłumaczone dzieciom, że dzieci z rodzin zastępczych, z domów dziecka nie są gorszymi dziećmi. To są takie dzieci jak każde inne.
Wiemy, że w Poznaniu, zresztą jak i w całej Polsce, no, mamy problemy z tym, żeby znaleźć nowe rodziny zastępcze.
Mhm, tak.
Co by pani poradziła takim osobom, które się zastanawiają?
Żeby się zastanowiły bardzo dobrze, bo to nie może być na chwilę, nie można wziąć dzieci na próbę. Jak się bierze dzieci, to na długo. Przeważnie do osiemnastego roku życia. Właściwie dzieci z rodzin zastępczych mogą trafiać z powrotem, wrócić do swoich rodzin biologicznych, ale to się bardzo rzadko zdarza. Ja mam wrażenie, że rodzice, którzy już nie mają dzieci w domu, są zadowoleni z tego, że oni są gdzie indziej i nie chcą ich z powrotem. A ja mam ciągle nowe dzieci.
Przyszłam do was, bo y, nagrywam o poznańskich rodzinach, a widzę, że jesteście fajną rodziną z rowerami.
Mama Żaneta, tata Maciej, ty masz jak na imię? Tomek i twój brat jest Ignacy.
O. A brat jest młodszy czy starszy?
Starszy.
Starszy brat, masz starszego brata. Macie rowery, czyli spędzacie czas aktywnie.
Czy lubisz jeździć na rowerze? <laughs> Nie lubisz? Ty nie masz humoru już, nie?
Mama cię zmusza. Dzisiaj widać, że jesteś chyba, nie wiem, niewyspany albo zmęczony.
Już chyba bardziej zmęczona, ale też ktoś chciał bardzo na ten, na dmuchańce iść jeszcze, nie?
No oczy się...
Już nie, nie ma jak. O.
To jest łatwe mieć dwójkę dzieci?
Czy jest łatwiej? Mm, nie chyba. Pierwsze dwa lata nie były ten, nie były łatwe.
Krążą.
Dopiero może teraz, jak już się zaczęli razem bawić gdzieś tam. Lody chcesz? Wiem, że chcesz lody.
Pewnie, też bym chciała loda. Lody są bardzo dobre. A chłopcy, chłopcy są ciekawi różnych nowych rzeczy.
O. Czy są ciekawi? Są. Na pewno ten starszy, a ten młodszy to tak za nim leci po prostu.
Za bratem.
Taka mała papuga, nie? Jesteś? Jesteś taką małą papugą, no.
Jak masz fajnego brata, Tomek, to pewnie, nie? Chodzą do przedszkola?
Tak, do, do przedszkola i do żłobka młodszy.
Czyli mama pracuje.
Oczywiście.
<laughs> To nie jest wcale takie oczywiste.
Ach, trzeba.
Trzeba dla siebie trochę?
Trochę tak, bo przecież można na głowę też dostać, jak się siedzi. Znaczy ja przynajmniej.
Co się stało?
A, ale tu się nic nie dzieje, Tomo. Mama tylko rozpięła i zapięła z powrotem. No.
Widać, że jest zmęczony, się tuli jak taki króliczek.
To już chyba takie ostatnie ten momenty.
No, niech pani wykorzystuje, <laughs> bo za chwilę powie nie, mamo, już nie.
<laughs> No właśnie.
Dobrze, zostawiam was. Bardzo dziękuję, mamo Żaneto.
Dziękuję bardzo.
A to jest tata, tak?
Tata.
A pan jest tatą, który czyta dzieciom, czy może y, jest pan nurkiem i pokazuje dzieciom, jak się pływa? Co pan robi? Co pan pokazuje dzieciom?
Jest coś, czego nie pokazuję i nurkuję właściwie i pokazuję, jak się nurkuje.
Widzi pan, jak trafiłam?
I czytam codziennie wieczorem właściwie, znaczy właściwie cały dzień, bo starszy jest zupełnie inny niż ten i starszy jest takim bardziej delikatnym poetą, który lubi czytać i tak na spokojnie, a ten jest bardziej zbójem.
Mhm.
Także z tym gram w kosza, z tamtemu czytam, właściwie wszystko robimy. Czy nie, żeby mama nic nie robiła, ale generalnie z, z taką mam taką dwójkę. Mamy takie yingi i yangi właściwie cały czas coś.
Nie. Znaczy, bardzo fajne jest to, co pan mówi, bo ciągle jeszcze gdzieś tam się ten stereotyp przebija, że tata to w ogóle niewiele.
To zależy, no ludzie to tylko ludzie, czy kobieta, czy mężczyzna, mi się wydaje, że akurat wszystko zależy po prostu od charakteru w tym momencie i
To już nie ma tak, że mężczyzna to tylko zarabia i, i tylko...
Przychodzi i odpoczywa, nie?
<laughs> No właśnie.
Nie, nie, no tu, tu, tu pani ma jakiś egzemplarz po prostu, taki bym powiedziała wzorcowy.
Tu nie ma, nie ma czasu na odpoczynek. Wyjątkowe, o!
dlatego taki siwy. <laughs> Czego chciałbym nauczyć moich synów?
No.
Chyba tak jakby tolerancji i zrozumienia właściwie, bo teraz tego jest jakoś tak mało. Zresztą jak się patrzy na te dzieci, to też czasem mają już od razu wpajane jakieś tam od razu wzorce złe, a mi się wydaje, że oni powinni być otwarci na wszystko i sobie to jakoś sami ustawić, jak, jak im to będzie pasowało. Także jakby my, wydaje mi się, że im pokazujemy każdą opcję możliwą, od zachowań po kolory i tak dalej. I oni są otwarci jakby na, na, na wszystko i nic ich nie dziwi. I, to, i jakby chciałbym, żeby tak zostało i żeby to jeszcze bardziej wdrażali.